When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Nie wiem jak Wy, ale ja musiałem normalnie nowego Ledgera otworzyć, o którym dzisiaj będzie parę słów, bo mi się pieniądze na blockchainie nie mieściły na tym moim wallecie. To tak słowem smutnego żartu na początku. No oczywiście Bitcoin radzi sobie dobrze po całym zamieszaniu związanym z 12-dniową wojną Iranu z Izraela. Bitcoin odbił, natomiast altcoiny są gdzieś mniej więcej na tych poziomach, kiedy Bitcoin miał swój dołek 2 lata temu. No, więc niestety, ale taki czarny humor na początku tego materiału, no ale mówimy o rzeczywistości, mówimy o tym, jak rynek wygląda, a nie o tym, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądał, bo nie ma co tutaj rynku czarować ręką, która tej mocy do czarowania, do tego, żeby te ceny wszystkich kryptowalut rosły, nie mamy. No ale nic. Więc dzisiaj tak, oczywiście słowo Iran, Izrael, trochę o stopach procentowych, o tym, co tam się tak naprawdę dzieje i może wy też będziecie nowym prezesem Fedu, no bo teraz Trump, z tego co słyszymy, przeprowadza jakieś rozmowy kwalifikacyjne. Oczywiście trochę o altcoinach, o dolarze amerykańskim, który no pogrąża jeszcze bardziej nasze zyski i tak dalej, i tak dalej, więc o tych wszystkich tematach sobie dzisiaj porozmawiamy. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, z którymi ostatnio jest bardzo źle. No i przejdźmy do meritum. Także jesteśmy na CoinGecko 107,5 tysiąca niecałe dolarów za jednego bitcoina, Ether 2450. No to już jest śmieszek, że Ether 2 lata temu kosztował tyle samo, rok temu kosztował tyle samo i teraz też kosztuje tyle samo. Wcale nie chce cena Ethera rosnąć. No najlepszym stablecoinem, naprawdę najlepszą kryptowalutą z ostatnich kilkunastu miesięcy, jeżeli popatrzycie sobie na stabilność i na odporność na spadki, jest token BNB. On tutaj wygląda niesamowicie naprawdę mocno. Dalej, Tokenize Exchange urósł, Aptos, SEI, no SEI też ostatnio jakieś giga wzrosty, a najgorzej tutaj SPX 6900, czyli Memecoin, Celestia, Kaja, Kaspa. Tutaj z Celestii ostatnio była jakaś informacja, że Polychain chyba projekt zainwestował w tą kryptowalutę 20 milionów dolarów na początku i wyciągnęli z nagród ze stakingu, samych nagród ze stakingu 80 baniek, nie sprzedając jeszcze tak naprawdę tej swojej podstawowej inwestycji, która no ATH miała zdecydowanie wyżej, Celestia przecież miała chyba kilkanaście, 20 dolarów nawet, a oni jeszcze nawet wkładu <laughs> nie wyciągnęli, nie sprzedając swojej podstawowej inwestycji, a wyciągnęli już 300% zysku z samego stakingu tej kryptowaluty. Także zobaczcie, jakie bugi niektórzy posiadają na swoim koncie.
Dobra, przejdźmy do tej pierwszej informacji. Ledger Nano S przestaje być wspierany. Taką informację jakiś czas temu uzyskaliśmy. Ja to wrzuciłem również właśnie wczoraj na swoją tablicę. Zyskało to duże wyświetlenia, więc cieszę się, że dotarło to do dużej ilości osób. Mam nadzieję, że przez ten materiał, jak będziecie go szerować, dotrze do jeszcze większej ilości osób, więc tam na dole możecie kliknąć przycisk udostępnić i wrzucić to na swoje social media. O co chodzi? No, chodzi o to, że nie będzie uaktualnienia oprogramowania dla Ledger Nano S. To trochę jak ze starymi iPhone'ami. Jak macie iPhone'a, no to ileś wersji wstecz te iPhony są wspierane, mają nowe aktualizacje, producent dba o ten software, no a potem dochodzi do momentu, kiedy te starsze sprzęty po prostu nie są wspierane. No i tutaj będzie sytuacja wyglądała podobnie, że za jakiś czas Ledger Nano S nie będzie wspierany przez nowe aktualizacje, co nie oznacza, że nie wiem, wasze środki znikną z tego portfela, że nie będziecie mogli wypłacić tych środków. Oczywiście będziecie mogli. O to się nie martwcie, także będziecie mogli wypłacić środki ze swojego Ledgera Nano S, jeżeli jeszcze z tego sprzętu korzystacie. Poza tym, jeżeli macie zapisane seedy, a mam nadzieję, że macie, do swojego portfela, no to będziecie mogli je w jakimś innym wallecie po prostu sobie wpisać i do tych środków z innego portfela będziecie mieli dostęp. Zresztą teraz też oczywiście możecie dostęp do tego portfela mieć, więc o to się tutaj nie martwcie. Ja z Ledgera Nano S przestałem już dłuższy czas temu korzystać, no z racji tego, że było to dość upośledzone urządzenie, to znaczy miało bardzo mocno ograniczoną pamięć na tym pendrive'ie, tak to nazwijmy. No i trzeba było żonglować aplikacjami, trzeba było odinstalować jedną aplikację, na przykład do Ethera, żeby zainstalować aplikację do Bitcoina, Bitcoina odinstalować, żeby zainstalować jakąś inną aplikację, no i tak w kółko trzeba się było bawić. Więc od dłuższego czasu korzystam i z Ledgera Nano tego Plus, chyba Plus to się nazywa, jest, uciekła mi teraz nazwa, nieważne, wiecie, o co chodzi. I od pewnego czasu korzystam sobie z Trezora, jak była taka duża promocja kiedyś, chyba w zeszłym roku, na Trezory, to kupiłem sobie Trezora, no i z niego również korzystam. Poza tym mam całą masę różnych portfeli, z których kiedyś korzystałem lub je przynajmniej testowałem, pokazywałem Wam to wszystko na kanale. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to mam gdzieś chyba taką playlistę z portfelami na swoim kanale, to polecam ją obejrzeć. Także co do tego Ledgera, nie macie o co się martwić. Na wasze środki dalej będą tam bezpieczne. Oczywiście, no pewnie za jakiś czas warto by było sobie ten sprzęt zmienić na coś nowszego, żeby były te najnowsze zabezpieczenia, ale oczywiście Wiemy, jak to jest z Ledgerem. Wgrali już dawno tą opcję, opcjonalną oczywiście, tak? Że jeżeli chcecie zabezpieczyć u nich swoje seedy w chmurze, no to możecie to zrobić. No mam nadzieję, że tego nie robicie, bo to naprawdę jest głupota. Nie po to jesteśmy w krypto, nie po to próbujemy być zdecentralizowani, być swoim bankiem, żebyśmy teraz seedy komuś oddawali w jakiejś chmurze, która może zostać oczywiście złamana, trzymali swoje pieniądze. Dobra, idziemy dalej do wykresu Bitcoina. 107 350. Bitek miał zjazd do 98 tysięcy. W momencie, kiedy oczywiście no, wojna Iran-Izrael się zaostrzała, kiedy rakiety z lewej i z prawej strony latały. A mam to bardzo fajnie przygotowane na wykresie. Może tego wykresu ja nie przygotowałem, ale przygotował go Ted Pillows. No i zobaczcie, dołek mieliśmy w momencie, kiedy Stany Zjednoczone weszły do wojny z Iranem. Kiedy Stany wypuściły te swoje bombowce B2, one się chyba nazywają tak, te takie kosmiczne, zrzuciły te bomby na te miejsca, gdzie Iran oczywiście uran uzdatniał, gdzie miał tworzyć broń atomową. Czy ten uran tam był, czy nie, ja naprawdę nie chcę wchodzić w te kwestie geopolityczne tutaj, bo tam niewiadomych jest więcej niż wiadomych. Widać było samolot, ale czy on bombę zrzucił, na co on bombę zrzucił, czy tam cokolwiek było, to naprawdę nikt z nas tego nie wie. Ale faktycznie w momencie, kiedy te Stany Zjednoczone włączyły się do tej wojny, no to mieliśmy dołek na cenie. Wcześniej dołek mieliśmy w momencie, kiedy Trump odpalił taryfy. No i tutaj też mieliśmy dołek na tych 75 tysiącach dolarów. Mieliśmy dołek w momencie Japan Carry Trade. O tym mówiliśmy z Cezarym Ziarkowskim wiele, wiele razy. Wtedy mieliśmy dołek. Kiedy asety FTX-a były likwidowane, mieliśmy dołek. Wcześniej jeszcze Silvergate, oczywiście problemy tego banku, mieliśmy dołek. No, mówi się, kupuj na wystrzał armat. Mówi się, żeby kupować właśnie w kryzysach, w momentach tej największej niepewności i to po raz kolejny się sprawdziło. To po raz kolejny po prostu w ciągu tych ostatnich kilkunastu miesięcy mieliśmy kilka okazji, żeby wejść na jakiejś takiej większej korekcie, doładować swoją pozycję, czy też zagrać na dźwigni. No bo to, że weszliście tutaj <laughs> jakiegoś altcoina, to nie znaczy, że tutaj jesteście na plusie na tym altcoinie. No nie, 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 to sobie wykluczmy, tak? Niestety w tym cyklu to tak niestety wygląda, że no na Bitcoinie to działa oczywiście, że mogliście te dołki skupować, wychodzić na plusie lub po prostu grać na dźwigni krótkoterminowo, ale że tu kupiliście altcoina, to nie oznacza wcale, że tutaj on jest na plusie. No co jest oczywiście przykre, ale to pokazuje, że te takie zawirowania są okazją do zakupów. Dalej, IT Tech tutaj fajny taki komentarz dorzucił odnośnie supply, czyli kto kupuje, kto sprzedaje. No i widzimy, że retail pozbywa się oczywiście swoich asetów, A duzi inwestorzy cały czas stabilnie skupują. Są oczywiście jakieś mniejsze dołki, górki u tych dużych inwestorów, natomiast co do retailu, no to retail zaczynał się pozbywać tutaj w październiku, listopadzie bitcoina, czyli przed tymi szczytami, przed tymi szczytami, a tutaj to już całkowicie się go pozbywa. No wiecie co, dla retailu, jeżeli ten retail kupił bitcoina po 20 tysięcy dolarów, 25, 30, 15, to każda ta kwota około 100 tysięcy dolarów tutaj czy tutaj jest bardzo fajnym profitem. Więc po co ma ten retail trzymać tego bitcoina z nadzieją, że on podskoczy jeszcze 10-15 tysięcy, skoro już mają te kilka xów? No tak sobie można to oczywiście tłumaczyć, każdego z nas to jest własna decyzja, ale jeżeli ktoś te kilka xów zrobił, no i nie czuje się zbyt pewnie na tym rynku, no to faktycznie może warto jakieś zyski zrealizować. Ale do tych dużych inwestorów to zaraz sobie przejdziemy. Natomiast krótka informacja najpierw z Japonii, która ma przeklasyfikować bitcoina i kryptowaluty w ogóle jako securities. Ma to otworzyć drzwi do tego, aby w Japonii powstały bitcoinowe ETF-y i chcą również wprowadzić 20% podatek na kryptowaluty, taką płaską stawkę podatkową, tak jak w Polsce mamy te 19%, czyli Japończycy chcą wprowadzić ten 20% taki stały podatek. I w tym temacie klasyfikacji podatku miałoby to po prostu ustabilizować w Japonii rynek krypto, więc dość ciekawa informacja. A co do tych dużych graczy, którzy skupują bitcoina, no to Nano Labs zwiększa tutaj posiadane swoje bitcoiny o 150% do 1000 bitcoinów. Mam tu jeszcze przygotowaną mapkę stanów w Stanach Zjednoczonych, które starają się w tym momencie o bitcoinową rezerwę. To już jest 25 stanów, to jest pół amerykańskich stanów, które o to się starają. Przecież pokazywałem Wam tą mapkę kilka miesięcy temu. Tam jeden stan, Teksas, gdzieś tam, nie pamiętam, który tam jeszcze kolejny stan starał się o to. Teraz połowa kraju chce mieć bitcoinową rezerwę u siebie. Ostatnio Teksas już chyba praktycznie brakuje jednego podpisu, żeby mogli zacząć skupować te bitcoiny. Kilka stanów już ma to zaakceptowane, także naprawdę to się bardzo szybko posuwa do przodu. Ja naprawdę nie przygotowałem dzisiaj tych artykułów mówiących o tym, że ktoś zwiększył swoją ekspozycję na bitcoina, bo tego by było mnóstwo. Połowa z tej wiadomości, którą mam tutaj przygotowaną, musiałaby być informacją o tym, że firma ABCD z Wielkiej Brytanii, właśnie ze Stanów Zjednoczonych, z Azji zwiększyła posiadane przez siebie bitcoiny. Naprawdę bitcoin przez firmy jest zwiększany codziennie, przez różne firmy na całym świecie. Tego jest mnóstwo. No i zobaczcie, jaka zmiana też w Stanach Zjednoczonych. Podobno bitcoina można wykorzystywać teraz jako zastaw pod kredyt hipoteczny. Więc jeżeli chcecie posiadać swój dom, a dolarków za mało macie, ale bitcoina gdzieś tam skitranego posiadacie, no to możecie oczywiście zastawić tego bitcoina i kupić sobie jakąś chatę. Taka ciekawostka właśnie płynie do nas ze Stanów Zjednoczonych. Co do dużych graczy, którzy skupują jeszcze, to odświeżmy sobie to. Wczoraj 226 milionów inflow dolarów, oczywiście 547, 588, 350. No dzień w dzień ETF-y kupują i to naprawdę w bardzo potężnych ilościach. Pytanie brzmi, co gdyby nie te ETF-y? Czy cena bitcoina, czy to nadal wyglądałoby tak wspaniale jak w tym momencie? No, to już jest pytanie bez odpowiedzi. Ja myślę, że no nie wyglądałoby tak, bo sądzę, że ten popyt tych instytucji, tych państw, bo wiele państw przecież kupuje właśnie ETF-y na bitcoina, nie chcą posiadać samego bitcoina, ale chcą posiadać ETF-a na bitcoinie. No myślę, że wiele państw, wiele tych firm nie weszłoby tak grubo w bitka, gdyby właśnie tych ETF-ów nie było. No i przejdźmy dalej do dominacji na bitcoinie 65,7%. Ten poziom wcześniejszy tutaj z maja, gdzie mieliśmy taki fajny spadek, jakieś odreagowanie w końcu na altcoinach. Została ta linia przełamana, Bitcoin wybił nowy szczyt tutaj, jeżeli chodzi o dominację nad całym rynkiem. Odświeżę ten wykres, bo jakoś mi się tutaj nie wczytał cały. No i nie wygląda to dobrze dla altcoinów. Nie wygląda, ja mam cały czas ten poziom 73% tutaj wyznaczony, gdzie faktycznie ta dominacja mogłaby jeszcze do tego poziomu dojść, zanim zaczniemy oczywiście na tych altcoinach coś zarabiać, bo przez te ostatnie miesiące wygląda to niestety fatalnie. Ja nie mówię, że to miałby być już tak gigantyczny spadek, już pewnie nikt z Was na to nie liczy, żeby ten spadek był tak duży, żeby połowa pieniędzy z Bitcoina przeszła w altcoiny, ale chociaż te 10-15% jeszcze spadku na dominacji każdy z nas by z chęcią zobaczył. Tylko problem jest oczywiście też taki, że te pieniądze z ETF-ów w łatwy sposób nie przechodzą na rynek altcoinów. To nie wygląda w tym momencie tak, że jak ktoś zarobił giga hajs na ETF-ie, na Bitcoina, to teraz on od tak przeskakuje sobie na Phantom Wallet, na MetaMaska i kupuje jakieś nasze shitcoiny. No tak to nie wygląda. Ci ludzie raczej chcą mieć spokojną, ale może większą ekspozycję na Bitcoina, niż bawić się w jakieś ryzykowne tutaj asety. Niestety dla nas. Co do ETF-ów jeszcze na Etherze, no to o, patrzcie, wczoraj akurat był outflow, no to Grayscale sprzedało, natomiast BlackRock, Fidelity tutaj troszkę kupiły, ale wcześniejsze dni też bardzo dobre, dobre dla Ethera, też tutaj dużo zakupów było dokonywanych. I co do jeszcze Ethera, sorry, że mi się to tak wczytuje, ale przygotowałem sobie to trochę temu i I chyba X jakoś tak dziwnie operuje tym odświeżaniem, no ale nieważne. Ted Pillow, znowu tutaj się na niego powołam, mówi, że wszystko idzie zgodnie z planem, że Ether dosłownie tak samo wygląda w poprzednim cyklu, że też były takie duże spadki, zanim poszedł to the moon. I on tu wyznacza poziom <laughs> nawet 20 tysięcy dolarów, gdyby oczywiście ten wykres miał się powtórzyć. Od razu mówię, nie liczcie na żadne 20 tysięcy dolarów za Ethera. Dlaczego? Ano dlatego, że 4 lata temu było jakieś pierdyliard tokenów mniej. I Ethereum było nadal główną siecią. Solana oczywiście gdzieś tam doskakiwała do tego rynku. Powstało Arbitrum, powstały jakieś optymizmy i tak dalej. Ale nie było tego tak dużo jak teraz. Więc nie liczmy, że ten kapitał nagle magicznie spłynie do Ethera i że teraz Ether to the moon do 20 koła. Do 5 byśmy wszyscy oddawali go z pocałowaniem ręki, myślę. No, także tutaj tak co do Ethera. I Marty Party jeszcze nam tutaj rysuje, miałem to wcześniej wrzucić, ale niech będzie teraz. Wykres oczywiście akumulacji Wyckoffa. Wyckoff to jest obracany w lewą stronę, w prawą stronę, do góry nogami, w przód, w tył. Wszystko w zależności od tego, jak ten wykres na Bitcoinie wygląda i co kto chce sobie wyrysować, no to tutaj wyrysował sobie z tego 148 tysięcy dolarów, czy tam 146 800 za jednego Bitcoina. Nie jest to wykluczone, nie jest to na jesień wykluczone, że faktycznie ten Bitcoin jeszcze jakiś nowy szczyt delikatnie poprawi, no i wtedy być może te pieniądze spłyną do altcoinów. Być może, wszystko to jest takie być może. Legislacja nowa przeszła w Stanach Zjednoczonych. Zobowiązały się do uchwalenia ustawodawstwa dotyczącego struktury rynku kryptowalut do września. Także mają być ustrukturyzowane jakoś lepiej jeszcze kryptowaluty w Stanach Zjednoczonych do września. Czy to jakoś mocno wpłynie na rynek krypto? To myślę, że krótkoterminowo raczej nie. Trump, Iran, Izrael. Oczywiście tutaj bardzo dużo się dzieje. Trump wyszedł wkurzony, jak dogadał zawieszenie broni pomiędzy Iranem i Izraelem, a obydwie strony jeszcze chwilę po tym rozejmie niby wystrzeliły w siebie jakieś rakiety. No i z tego, co oczywiście eksperci mówią, ta wojna nadal będzie trwała, może się chwilowo uspokoi. Trump wyszedł z niej z twarzą, tak to nazwijmy, no zbombardował te miejsca zła, te siedliska zła, tam gdzie Iran miał ten uran wzbogacać niby. Jedni mówią, że tego uranu tam już nie było, kiedy rakiety wpadły. Inni mówią, że był. No i Trump teraz wyszedł zwycięsko, zamknął tą wojnę, bo przecież sam mówił, że on wojen to na Bliskim Wschodzie w piachu nie chce popierać, nie chce otwierać, nie chce w te wojny się wbijać. No, szczególnie środowisko MAGA, które jest za Trumpem, bardzo mocno sprzeciwia się temu. Oni chcą wzmocnić Stany Zjednoczone, chcą, żeby gospodarka Stanów Zjednoczonych się wzmacniała, a włączanie się w kolejne wojny to jest tylko i wyłącznie przepalanie kolejnych miliardów dolarów. Stany Zjednoczone przecież mają zdecydowanie inne problemy, chociażby to, co się w Los Angeles w tym momencie dzieje. Dług publiczny potężny, rolowanie długu, obligacje bardzo wysoko, dolar spada, chociaż akurat tego Trump chciał, zaraz do dolara przejdziemy. Więc myślę, że mają dużo więcej swoich wewnętrznych problemów i wojen na świecie, które wspierają albo współtworzą, niż dołączanie tutaj do kolejnej. Więc zobaczymy, jak sytuacja dalej się rozwinie. Myślę, że Trump trochę poszedł do rozum do głowy i stwierdził, że pan Netanyahu go wprowadza po prostu na minę. No i być może to zakończenie, ten rozkaz zakończenia tej wojny miało być takim jego wyjściem z twarzą z tej sytuacji. Ale na giełdę to wszystko jakoś źle nie wpływa. S&P 500 wybija praktycznie swoje ATH. Nasdaq ATH przebił i to tak znacząco przebił swoje szczyty. Więc tutaj wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Mamy podsumowanie informacji odnośnie tego, ile pieniędzy wpłynęło z taryf w czerwcu. No i jest to jakiś rekordowy wynik. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze to wygląda. Pytanie oczywiście brzmi, czy to są taryfy wewnętrzne, zewnętrzne, import, eksport. Takich szczegółowych informacji tutaj nie mamy, no ale te pieniądze faktycznie z tych taryf wpływają. To ma oczywiście wpłynąć podobno na inflację. Takie przewidywania inflacji w Stanach Zjednoczonych są, że ona gdzieś w sierpniu ma nawet dwukrotnie wzrosnąć z poziomów tych, które teraz widzimy. A 9 lipca, to jest bardzo ważne, kończy się te 90-dniowe wstrzymanie taryf, ta pauza taka. No i wtedy Stany Zjednoczone wstrzymały taryfy na oczywiście Chiny, na Unię Europejską i ten 10% taki taks na cały świat. Więc 9 lipca to się kończy ta pauza, no i zobaczymy, co dalej. Podobno jakieś negocjacje z Unią Europejską trwają, czy z Chinami, no pewnie coś tam się za kulisami dzieje. Jeszcze tylko rzut oka na amerykańskie spółki kryptowalutowe. Mamy Circle, który po potężnym wystrzale no teraz jakąś korektę zaliczył. I mamy Coinbase, który no radzi sobie tutaj bardzo, bardzo dobrze i wybija nowy szczyt. A teraz do tego dolara amerykańskiego, no to jesteśmy na poziomie 97. Kiedy robiliśmy ATH na wszystkich altcoinach, na Bitcoinie w poprzednim cyklu, zjechaliśmy nawet do 89 na tym indeksie dolara amerykańskiego. No i tutaj dla nas jest ważna kwestia. Niby wybiliśmy nowy szczyt na Bitcoinie, 110 tysięcy, 111 czy ile tam było.
I w dolarze amerykańskim jesteśmy teraz jakieś 3-4% od ATH, ale w złotówce jesteśmy około 15% od ATH, no bo dolar bardzo mocno się osłabił. Więc wszyscy z nas, którzy zarabiają w krypto w dolarze, a żyją w Polsce, no nie są z tego mocno zadowoleni. Także to wygląda źle. Być może ten dolar jeszcze się obsunie. Ja myślę, że on w pewnym momencie wróci. <laughs> Ja tutaj śmieszkowałem, szukałem dolara na Xie po 6 zł, po 5 zł. Chętnych do sprzedaży mi dolara po takiej kwocie było bardzo dużo, ale chętnych do odkupienia tego dolara ode mnie po tych kwotach bardzo mało. Nawet po 4 zł ludzie chcieliby tego dolara sprzedawać. Nie dziwię się, jakby teraz była taka okazja, też bym dolara po 4 zł sprzedał, tak? Patrząc na to, jak on nisko jest i jak jeszcze może spaść. Więc ja tutaj z dolarem nic nie robię, akumuluję tego dolara. Gdzieś tam nawet są jakieś obligacje oczywiście amerykańskie do wrzucenia w sposób DeFi'owy. Niektórzy brokerzy, chociażby takie XTB, oferuje 4%, czyli w sumie tyle, ile obligacje amerykańskie w tym momencie, te krótkoterminowe, zatrzymanie kapitału u nich na platformie, co jest oczywiście pewnym ryzykiem, wiemy, jak to działa, no ale dolar naprawdę nie wygląda tutaj dobrze i póki stopy procentowe nie zaczną spadać, póki Jerome Powell nie obniży tych stóp procentowych, no to raczej nie mamy co spodziewać się tutaj umocnienia dolara amerykańskiego. A co do tych stóp, no to właśnie Powell miał kilka dni temu swoje zgromadzenie, wypowiedział się, że no na razie on tutaj nie widzi opcji, żeby obcinać stopy procentowe, no bo gospodarka niby ma się dobrze, inflacja też jest git, no to w ogóle po co to ruszać, nie? Ale mieliśmy kilku przedstawicieli Fedu, chociażby jedna osoba to była chyba pani, zastępca Jerome Powella, jedna z jej zastępców, później jakiś jeden ważny też polityk z Fedu, obydwoje wypowiadali się, że nawet w lipcu już powinniśmy tutaj obcinać stopy procentowe, także no może do tego dojść. Jak są analitycy nastawieni w tym momencie, bo to się też zmienia co chwilę. Analitycy w tym momencie dają 21 niecałe procent na obniżkę w lipcu. Było tutaj nawet prawie 30%, więc to też się waha dość mocno, ale we wrześniu no tutaj już jest prawie bankowa obniżka stóp procentowych, więc raczej na jesień spodziewajmy się tej obniżki, ale gdyby w lipcu te 25 punkcików spuścili w dół, wcale nikt by się jakoś bardzo mocno nie zdziwił. Co do tej inflacji, to Truflation nam pokazuje 2,22, także z tych najniższych poziomów faktycznie troszkę to odbija. Po pierwsze, ropa naftowa podskoczyła do góry na swojej cenie, po drugie taryfy oczywiście, no to też prowadzi do inflacji. To są te dwa takie pierwsze z brzegu czynniki.
I idziemy dalej. Jeszcze właśnie ostatni wpis dotyczący Powella i Trumpa. Trump powiedział, że Powell to jest głupek oczywiście, który kosztuje Amerykanów miliardy dolarów. No i ostatnio też wspomniał, że szuka nowego prezesa Fedu, że jakieś rozmowy kwalifikacyjne tutaj trwają. Nawet wspominał, że nie wiem, czy mam to przygotowane, chyba nie, że Scott Bessent, czyli obecny sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych, miałby zostać tym nowym prezesem Fedu. Na Bessent myślę, że robiłby wszystko, co Trump by mu powiedział i zaraz byśmy w 3 miesiące spadli ze stópkami do zera prawie. To tak prześmiewczo, ale faktycznie te stopy na pewno byłyby mocno obniżone. I nawet oczywiście wiceprezydent, czyli Vance, też ciśnie po Powellu, też mówi, żeby te stopy procentowe obniżał. I tyle z mojej strony na dzisiaj. Jeżeli chodzi o rynek krypto, polecam Wam serdecznie obejrzeć mój ostatni materiał, który nagrałem w Lugano. Mało wyświetleń ten film ma, jakieś tam niecałe 3500, także naprawdę bardzo, bardzo słabo. Człowiek jechał w środek Europy, zwiedzał te piękne miejsca, nagrywał w tym upale dla Was ten materiał. Myślę, że dość ciekawy, a wyświetleń to za dużo nie ma. W ogóle wyświetlenia teraz na rynku krypto w większości kanałów są bardzo na niskim poziomie, no bo ludzie oczekują. Ludzie oczekują tylko informacji, wy oczekujecie tylko informacji, ja oczekuję informacji, kiedy altcoiny, kiedy ATH na altcoinach, kiedy będziemy mogli swoje shitcoiny sprzedać na wysokich poziomach. Na razie, póki dominacja jest wysoko, tego nie zobaczymy. Jak dominacja zacznie spadać, jak Bitcoin może na stałe przebije swój szczyt, przyjdzie jesień, ludzie wrócą do inwestowania, no to może coś zobaczymy tutaj. Bez tego niestety, ale nie ma co szukać jakichś giga wzrostów. Co do tego mojego wyjazdu, to jest tutaj też Szwajcaria, taka rolka wyróżniona, więc możecie sobie zobaczyć, jak to tam na miejscu wyglądało. A co tu jeszcze mam przygotowane? A widzicie, zapomniałem o tej informacji na końcu powiedzieć. Long term do short term hodlerów, jak to wyglądało. No i teraz jeszcze trwa podobno akumulacja grubych rąk w porównaniu oczywiście do tych krótkoterminowych inwestorów, ale to też Wam pokazywałem na jednym, o tutaj to można było wyciągnąć podobny wniosek właśnie z tego wykresu. Dobra, tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za wysłanie tego materiału. Zostawcie dużo łapek w górę, zostawcie dużo komentarzy, co najmniej 7-literowych, chciałem powiedzieć, nie, składających się z 7 słów. No i słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!